Cześć, siemka, witajcie. Dzisiaj taki szybki filmik, zaprezentuję wam mój album z edycji Panini FIFA 365 2017 Update Edition, a właściwie to, co udało mi się do tej pory zebrać. Zbyt wiele saszetek nie otwierałem, ale myślę, że też nie ma sensu większego, bo są w tej edycji tylko 132 karty do zebrania i przez to właśnie w tej edycji jest taki mały, trochę śmieszny album, jak było w update'cie z Champions League 14 na 15. Także jakby ktoś się chciał ze mną wymienić, jakby coś miał, to zapraszam, niech pisze. No a my zaczynamy. Na początek mamy drużyny i w tej edycji z każdej drużyny są po 4 zespoły. Na początek 3 bazówki oraz jeden 11. Fajnie, że te elevenki dodali, bo pamiętam, że były w Euro 2016 i wtedy mi się naprawdę bardzo podobały. Na początek mamy Boca Juniors, mamy tutaj komplet, dalej jest River Plate, również komplet, Flamengo komplet. Dalej mamy São Paulo, tutaj 11 brakuje, Leicester City komplet, Atletico Madryt 11, Barcelona komplet, Real Madryt tak samo komplet, PSG 11, Bayern 11, Borussia komplet, Schalke brakuje 11, Olympiakos mamy kompletny, Fenerbahce tak samo, Juventus również. Także no tych braków, jak widzicie, dużo nie ma. Roma ze Szczęsnym jest kompletna, Ajax 11, Legia Warszawa, Broś, Kopczyński, Gigi Fou mamy również 11, a więc komplet. Porto 11, Sporting tak samo 11, Zenit również i Fenerbahce mamy kompletne. Teraz czas na karty specjalne. Na początek mamy Fans Favority. Te karty również były w tej edycji standardowej. Na początek mamy Benedetto i Driussiego, dwóch mi tutaj brakuje. Dalej mamy Rafinie i Areole, również dwa braki. Tutaj też dwa braki, mamy Bentaleba i Djuricina. Dalej tutaj mam Dolberga, a trzech kart mi tu brakuje. Tu mi brakuje dwóch, a mam Felipe i Musę Soła. Dalej lecimy już do kart ekstra. Są to Game Changery, które były w poprzedniej edycji, ale nie w tej edycji standardowej, tylko że w edycji nordyckiej. I fajnie, że je tutaj dodali. Tu mi brakuje dwóch, a mam Kokę i Jamesa Rodrigueza. Tu mi brakuje tylko jednego, a mam Ribery'ego, Osmana Dembele i Giorgio Laurensisa, więc byłego piłkarza Lecha Poznań. I tutaj, moi drodzy, jeden mi brakuje, a mam Pjanicia, Tottiego i Thibaut Moulina. Lecimy teraz do Winter Starów, fajne karty. Tutaj, jak widzicie, mamy komplet: Antoine Griezmann, Lionel Messi, Cristiano Ronaldo, Edinson Cavani, no świetni piłkarze. Dalej mamy komplet na drugiej stronie Robert Lewandowski, fajnie. Pierre-Emerick Aubameyang, Daniel Bode i Gonzalo Higuain. I moi drodzy, tutaj mi tylko dwóch na koniec brakuje, a mam Klasena i Radovicia. Także jak widzicie, tych braków dużo nie jest. Pokażę wam teraz limitki, ale to na szybko, bo limitek mam tylko 8 z tej edycji. Sow, Patricio, Dost, Busquets, Moulin, Draxler, Kroos i Koke. Tak jak widzicie, mam 8. Pamiętam, że chyba wszystkich w Polsce wyszło tych limitek 36, nie wiem ile za granicą, ale moi drodzy, chciałbym przynajmniej mieć z 20 limitek, także jakby ktoś miał jakąś, to zapraszam do wymian. Także pokazałem wam na szybko album z update'a. Jakby ktoś miał coś, to niech pisze. Link macie w opisie. No a ja się z wami żegnam. Zaraz idę przed telewizor, bo za chwilkę zaczyna się mecz Polska kontra Czarnogóra. Bardzo ważny mecz. Mam nadzieję, że Polacy biało-czerwoni ten mecz wygrają i zdobędą 3 punkty, ale może być naprawdę ciężko, bo Czarnogóra no, może być naprawdę ciężkim przeciwnikiem, bardzo defensywnie grająca drużyna, ale mam nadzieję, że Polacy wygrają, także do następnego odcinka, trzymajcie się, pozdrawiam Was, cześć.